A ja dzisiaj postanowiłam wykorzystać wolny moment, kiedy dzieci nie ma w domu i wziąć się wreszcie za ogarnianie rzeczy, które gdzieś tam zalegają nam na półkach. I zaraz Wam pokażę, jak to zrobić. Mama powiedziała, że nie ma dzieci w domu, a przecież dzieci są w domku. Kolejna przeprowadzka nauczyła mnie, że w życiu bardzo ważny jest minimalizm, dlatego jeśli chcę nabyć nowe rzeczy, to staram się pozbywać na bieżąco starych i dawać im nowy dom. Wiecie, że w kuchni jestem zwolenniczką metody Zero Waste i tak samo staram się tą metodę wprowadzać w swoją codzienność, dlatego tak bardzo podoba mi się idea sprzedaży używanych rzeczy na OLX, bo dzięki temu możemy nadać im nowe życie. Zacznijmy od wybrania rzeczy do sprzedaży. Wybierając rzeczy do sprzedaży, starajmy się zwracać uwagę na sezonowość. Przykładowo, im cieplej robi się na zewnątrz, tym trudniej będzie sprzedać nam rzeczy zimowe. Pamiętajcie, że sprzedając produkty na platformie OLX warto zawrzeć szczegółowy opis produktu. Niech on zawiera nie tylko nazwę, ale też producenta i najlepiej informacje o wieku, do jakiego dostosowana jest dana zabawka. Pamiętajcie, żeby odpowiednio przygotować Wasze produkty do sprzedaży. Jeśli chodzi o zabawki, często jest tak, że są one zabrudzone albo posiadają jakieś drobne mankamenty i wtedy zadbajmy o to, żeby to naprawić i oczyścić te produkty przed sprzedażą. Ta gra będzie świetnym tego przykładem, ponieważ jest to pełnowartościowy produkt, wystarczyło tutaj tylko delikatnie zreperować opakowanie, żeby mogło nadawać się ponownie do sprzedaży. Jeśli chodzi o zdjęcia naszych produktów, pamiętajmy, żeby zadbać o naturalne światło i o jasną przestrzeń wokół produktów, żeby ładnie uwydatnić każdą rzecz. Jeśli chodzi o zabawki, to warto też zobrazować na zdjęciu rozmiar danej rzeczy, na przykład porównując ją do innego przedmiotu albo do miarki. Pamiętajmy, żeby też zwrócić na detale danych przedmiotów. Jeśli sprzedajemy grę, to pokażmy, co zawiera pudełko w środku, pokazując na przykład figurki i elementy gry, a jeśli jest to książka, to zwróćmy uwagę na jakość papieru i na przykład na grafiki, które znajdują się w środku. Przy okazji sprzedaży odzieży, pościeli czy kocyków warto zawrzeć informacje o składzie, ale też o sposobie prania i prasowania. Sprzedając obuwie, zróbcie dodatkowo zdjęcie podeszwy i też języka, gdzie będzie zawarta informacja o rozmiarze i długości wkładki. Tutaj macie planszę, na której zawarte są wszystkie informacje, o których wcześniej mówiłam. Warto zrobić sobie screena, żebyście mieli go zawsze pod ręką.
Pamiętajcie, żeby przy pakowaniu naszych produktów zadbać o bezpieczeństwo ich podczas podróży. Możecie użyć do tego starych kartonów lub opakowań, nie muszą być to dedykowane pudełka. Tak przygotowaną paczkę włóżcie dodatkowo do foliopaku, żeby zabezpieczyć ją przed przypadkowym zmoknięciem. Jeśli nadajecie paczkę przez paczkomat InPost, to taka paczka nie potrzebuje już dodatkowej etykiety. Zatem życzę Wam miłego sprzątania i sprzedawania na OLX.